Poranny gość Radia Zachód.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Andrzej Buk, dyrektor Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zielonej Górze. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktor.
Dziś poznamy laureatów Wawrzynów za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To jedno z ważniejszych wydarzeń kulturalnych naszego regionu, a poznamy je między innymi w kategoriach Wawrzyn naukowy, Wawrzyn literacki, no i Wawrzyn dziennikarski, co jest takim języczkiem uwagi przede wszystkim w naszym środowisku. Rozumiem, że wszystko już dopięte na ostatni guzik, a laureatów poznamy dzisiaj wieczorem.
Tak, tak, no to wydarzenie ma taki chyba, jeżeli chodzi o tą sferę życia literackiego, to traktujemy jako najważniejsze wydarzenie i w pracy naszej biblioteki, bo biblioteka Norwida od dziewięćdziesiątego piątego roku, bo wtedy po raz pierwszy odbył się Wawrzyn literacki, to, to, to warto dodać, że to inicjatywa była pisarza lubuskiego Alfreda Siateckiego i, i ówczesnej dyrektor, tak, Marii Wasik.
Ówczesnej pani dyrektor.
I to tak trwa. W literackim trzeba dodać, że to jeszcze są dwie kategorie, bo to jest poezja i proza. W literackim dla mnie to jest szczególnie ważne, że są, są też Srebrne Sokole Pióro przyznawane za debiut. W tym roku mogę zdradzić, że kapituła nominowała dwie osoby, bo praktycznie regulamin zakłada, że jeden debiut nagradzamy, ale też dopuszcza możliwość, możliwość wskazania dwóch laureatów i akurat tak się ułożyło, że kapituła sobie tego życzyła. Profesor Browarny, który szefem kapituły w kategorii proza, no wręcz domagał się, żeby tak się stało. Udało nam się jako organizatorom no, na tyle zdobyć środki i statuetkę jeszcze, że, że tak się stanie. Dla mnie jest tu warto powiedzieć, że od czasu, kiedy zajmuję się chyba piętnasty raz zespołem swoim lubuskim Wawrzynami, to pierwsze, jak zacząłem się tym zajmować, to było, było to utworzenie partnerstwa z Wojewódzką i Miejską Biblioteką Herberta w Gorzowie. Bo był to niby lubuski Wawrzyn, ale robiła to tylko biblioteka w Zielonej Górze i tak jakby nie, bardziej, no skoro jest lubuskie, to niech będzie lubuskie i od tego czasu współpracujemy ze środowiskiem gorzowskim, ze oddziałem Związku Literatów Polskich, z panią Agnieszką Kopoczyńską-Moskaluk, z dyrektorem Szenwaldem i przez to też jakby środowisko miało inspirację.
Tak, żeby zafunkcjonowało północ i południe.
No my je, to jest też nasz Wawrzyn i z roku na rok coraz więcej też y, zgłoszeń jest w tych kategoriach, y, które pani redaktor wymieniła, właśnie z, z całego Lubuskiego.
No właśnie, panie dyrektorze, ale oddajecie również oddajecie pola czytelnikom, to czytelnicy także wskazują tych swoich faworytów od kilku lat.
No tak, no wiemy, że dzisiaj, no po pierwsze nie będę banalny, ale rozmowa jest ważna, interakcja jest ważna i, y, i kapituły to, to też taka nowość, którą wprowadziłem, to są y, ludzie z zewnątrz, to są fachowcy, to są autorytety w poszczególnych kategoriach. Chciałem, żeby po prostu ta ocena, oczywiście w literaturze to y, tak do końca nie da się wyłączyć tego subiektywizmu u, u członków kapituł poszczególnych kategorii, ale jednak jeżeli to jest, jest fachowiec, autorytet z zewnątrz, to myślę i dla autora, który jest nominowany, czy dostaje, zostaje laureatem, jest chyba tak gdzieś tam z tyłu głowy takie przekonanie, że o, ocenił mnie rzeczywiście ktoś, kto nie kierował się jakąś sympatią, bo przypomnę, że, że ta historia na, chociażby w ProLibris i na stronie Wawrzynowej W W W jest opisana, że początkowo byli to przedstawiciele wojewody, środowiska, Związku Literatów.
Ocenił rzemiosło.
A teraz no, ja wyszedłem z założenia, że żeby ta nagroda rosła jakby w, w takiej ważności, żeby, żeby to też dało, dawało takiego, taki impuls do, do tego, żeby autorzy kolejne tomiki, mamy takie przykłady, jak w tym roku wśród nominowanych jest na przykład Krzysztof Fedorowicz, jego tomik, a taki tomik, którym on debiutował, Apokryfy i fragmenty, bo miałem przyjemność w dziewięćdziesiątym czwartym wydawać taki tomik w takiej swojej oficynie, wówczas był też nominowany, czyli Agnieszka, no szereg jest autorów, którzy brali już udział w Wawrzynie, tam Wawrzyn przyniósł im debiut i właściwie wydają kolejne książki.
I powracają. Mhm. I powracają. Panie dyrektorze, tutaj kropka, jeżeli chodzi o Wawrzyny. Chciałabym popytać także o inwestycje i zmiany, jakie szykują się w bibliotece, te zmiany wizualne. Wiem, że państwo pozyskujecie pieniądze rządowe, unijne, rozglądacie się, gdzie te pieniądze można pozyskać, a co się zmieni? Pan dyrektor jakiś czas temu powiedział, mamy dwudziesty pierwszy wiek, a w bibliotece jest góra dwudziesty. To kiedy ten dwudziesty pierwszy będzie?
No trochę, trochę liftingu zrobiliśmy przez te ostatnie lata, ale to oczywiście no wczoraj akurat tak się zdarzyło wśród natłoku tych wydarzeń, dyktanda, spotkań z profesorem Bralczykiem, udało się podpisać umowę Na środki unijne, to jest kwota prawie siedem milionów, na taki projekt yy, przekształcenie bu- budynku Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zielonej Górze w budynek zeroemisyjny. Ten budynek w tym roku kończy pięćdziesiąt lat. My będziemy zresztą to świętować w maju. Ale on wymaga po prostu, to często tego nie widzimy, bo na, na razie nie mówię o estetyce. Mówię o tej infrastrukturze <laughs> krytycznej, prawda?
Mhm.
Klimatyzacja, odnawialne źródła energii, panele na dachu, no szereg ciągi kanalizacyjne, to wszystko jest już w stanie takim no, wymagającym pewnej <laughs> refleksji budowlańców. I wczoraj właśnie już mogę mówić konkretnie, że ten projekt będzie realizowany, bo ta umowa została podpisana.
No dobrze, to kiedy rozpocznie się remont i kiedy mogą pojawić się pierwsze utrudnienia dla czytelników?
Natomiast yy,
Czy to będzie przygotowywane etapami?
no to, to nie, nie chciałbym wyprzedzać, bo to są środki unijne, one, te procedury są bardzo precyzyjne, przetargi. Nie wiemy, jak to się potoczy, czy, czy będą jakieś protesty, czy coś, ale my w tym roku zaczynamy i pod koniec przyszłego roku ten projekt, bo to jest ogromny projekt, zresztą on wprowadzi przeróżne takie utrudnienia dla czytelników, dla pracowników, ale tego będzie. Natomiast mamy jeszcze drugi projekt, który czeka jakby na, na klepnięcie. To jest projekt gdzieś, który my szacujemy na trzy i pół miliona złotych. Moder- dokończmy modernizację Norwida, to się nazywa, to się tak nazywa, pierwszy człon tego projektu, a drugi modernizacja holu biblioteki z przyległościami. I tutaj jesteśmy całkowicie gotowi w zakresie projektu, bo tu od, od praktycznie rok niezbędnej dokumentacji.
Niezbędnej dokumentacji.
Oczywiście mógłbym też, czy mam do dyspozycji wizualizację nie tylko tej przestrzeni holu, ale również przyległości, czyli na przykład dział regionalny i bibliograficzny.
Mhm.
I, i co też ciekawe, elementem tego projektu, tej modernizacji będzie kompleksowa modernizacja patio. Patio, to, to pomijając, że tam grunt się usuwa <laughs> spod nóg, kiedy jednak robimy tam wydarzenia, my to oczywiście staramy się zabezpieczać i jest bezpieczne, natomiast wizualnie nie jest to najciekawsze. To będzie patio funkcjonalne, będą, będzie zadaszone, będą, będzie ten Będą przeróżne elementy na przeróżne spotkania, eventy, tak.
Czyli po prostu będzie można je wykorzystywać w różnych warunkach.
Także to jest kolejny taki drugi projekt. I trzeci projekt, który mamy złożony w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego w tych, w ścieżkach tych infrastruktura. I ten projekt dotyczy modernizacji Muzeum Ilustracji Książkowej.
Mhm.
Biblioteka ma unikatowe zbiory od zarania dziejów, jak to się popularnie mówi, aż do współczesności. Olbrzymie kolekcje oryginałów, ilustratorów polskich, to tu zasługa, warto wymienić rolę w tym gromadzeniu, że ona szczególna była w, za kadencji doktora Grzegorza Chmielewskiego.
Mhm. Panie dyrektorze, no właśnie, co się zmieni?
Od, od, odzysk- no to będzie zupełnie no wzór, idziemy w kierunku pana Tadeu- Muzeum Pana Tadeusza na przykład we Wrocławiu, jeżeli ktoś, czyli inne narzędzia ekspozycji, bo to jest unikatowa kolekcja w, w kierunku Muzeum Polin, Powstania Warszawskiego, czyli przy użyciu tych nowych, nietradycyjnej gabloty i, i tak dalej, i tak dalej, zamykanej na kluczyk.
Czyli chcecie państwo sprawić, żeby przyszedł różny widz, różny czytelnik, odmienny turysta, który znajdzie coś dla siebie.
Tak, tak. Tak, bo to u nas każde, bo to trwała, trwała jest konstrukcja tego muzeum, które w tej chwili jest, jest w takiej anturażu no, dawnej poetyki wystaw, które, które, które były w przeszłości. Natomiast dzisiaj niestety trzeba do tego użyć multimediów, narzędzi cyfrowych, no to, ale u nas każda, każde takie działanie, czy w tym wypadku ta wystawa, my tu będziemy to robić, przenosić do takiego, takiej przestrzeni, którą odzyskaliśmy, czyli do mieszkania służbowego, które przez lata były, było zajmowane przez poprzedniego dyrektora. Odzyskaliśmy to i to będzie całkowity remont, nowy, nowa estetyka i tak dalej.
Nowa przestrzeń. Panie dyrektorze, nasz czas bardzo szybko płynie, więc nie o wszystkich inicjatywach uda nam się dzisiaj powiedzieć. Ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Moim i państwa gościem był Andrzej Buk, dyrektor Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zielonej Górze. Dyrektorze, bardzo dziękuję.
Zapraszam do Norwida, bo on się bardzo zmienił w ofercie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.